No tu bliżej tutaj! Tak jak czwartego lipca. Te fajerwerki w Stanach Zjednoczonych odbywają się Dniem Niepodległości. To wieczorne odbywają się te pokazy.
Tylko nie puszczaj tego nigdzie.
Teraz w Łaszczynie nic nie widać. Cały czas strzelają nad Rawiczem. A nie, chyba tutaj będą strzelać. Widzimy biakarzeł. Oni tutaj strzelają. No, pięknie. dwa tysiące dwudziesty, nie, dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenaście to było to. Jak się to wszystko odpali? Kurde, jak zimno. O! Teraz! O! Ale poszło! A! A!
Dobra. Ale było, kurde. To było dobre. Ale to było dobre. <laughs> Ten gość, ktoś strzela fajerwerkami. Tam strzelają. Nie otwierać okien, bo petarda wle, wlezie i idzie pożar. Jest skończony, kurwa. O! Włączać! Dobra, zdążyłem, no. O! Tutaj!
Jeszcze, jeszcze się głośnie, jeszcze! <laughs> Ale tutaj. O, wow, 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 ale tutaj trudno. Pamiętajcie! Wszyscy tutaj po północy. Ale tutaj kilka walnęło tutaj. Tak rok temu tutaj. Zaczyna się... Czerwono-zielony był kolor. I było niebieskiego. A niebieskiego teraz się... Nie zdążyłem. Otworzę tutaj. Taxi Tower! <laughs> Do Gdyni mieliśmy jechać. A Kariną Stelmach został wysłany snap Zakopanego. A tylko ładunki wybuchowe. A Karina miała wysłać północy snapa Zakopanego i ja Sea Tower. Coś podobnego. Miało być, oczywiście. Musi to zrobić, bo ja nawet e, nie wiedziałem o to, że Tesita jest droższy w Sylwestra. Miałem i z Pomorską Telewizją Narodową, ale no wiem, że bardzo się cieszę, że tym razem te fajerwerki są normalne. Oleż! Tutaj.
Pięknie. Strzelają. To się nazywa żywioł czwartego lipca. <laughs> Mam nadzieję, że o północy będą strzelać bardzo mocno. Ja mam jechać do Sopotu. Kurde, no. Dobra. Co?
Idziesz z nami na dwór, czy nie?
Tak.
Co?
Proszę Państwa, zaraz będą odpalone.
No to idziesz czy nie?
Zaraz będzie. No dalej strzelać. Co to ma znaczyć? Tutaj! Łaszczyn, czy nie rozumie państwa? Oj, słabo. Dobra. O! Teraz! I teraz tak. Ile strzelają?
Jeszcze nie, chodź.
No.
No wychodź.
Zaraz. Dlaczego tak nie strzelają tutaj? O, poszło! Teraz! Ależ tutaj!
Ale
Proszę Państwa, witamy dwa tysiące dwudziesty szósty rok! Wszystkiego najlepszego! Pam, pam! Wszystkiego najlepszego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym!
Najlepszego.
Jazda!
Najlepszego.
To będzie rok Bułgarii! <laughs> Będzie się działo! Ha, ha! Wszystkiego najlepszego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku!
Szósty.
Nie, szóstym roku! Happy the the man! I teraz brzuch się nie rozboli. Wychodzimy. Tak się strzela! Ha, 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 ha! Idzie! <laughs> No! Mam nadzieję, że w tym roku będzie trzydziestolecie parady parowozów w Olsztynie! To ważny jubileusz! Z okazji trzydziestolecia parady parowozów w Olsztynie. A teraz, proszę Państwa, no trzydziestolecie nadchodzi nasza epoka. Też się strzelają tutaj. Tu na szczęście, tutaj. Happiness. No, no, man. So friend. I miałam tylko jedną rzecz. Mieliśmy do Poznania jechać. No i dupa. Coś podobnego, proszę Państwa. Jak myślę, że w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie maszyna na Steamie. <laughs> I mam nadzieję, że to będzie moment, właśnie, właśnie moment. Wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku! Z Łaszczyna! Żegnaj szczerie! Woo! Poszły petardy w górę! Mam nadzieję, że za trzysta sześćdziesiąt pięć dni Nadia Nody będzie królem świata tego roku w moim kanale kolejowym P K P. I mieliśmy szczęście, że to się tutaj złapało.
Więcej chyba też tu emerytury dał.
Idziemy do Pitchym Fre.
Ja się wiem, ja będzie miał.
Pięknie, pięknie, pięknie. No i właśnie tak się zaczyna dwa tysiące dwudziesty szósty rok. W tym roku jedziemy do Bułgarii na wakacje! Ha, ha! Jeszcze dodatkowo będzie piosenka, za chwilę zabrzmi hymn przebojowego kolejowego P K P. Proszę Państwa, co tutaj się wydarzyło? dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące jedenaście. Ten śnieg tutaj zwariowany, ale muszę się przyznać, że zakończyłem rok szkoły dwa tysiące dwudziesty trzeci. O, idzie, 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 ależ, ależ idzie, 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 idzie. Panie i panowie, zdrowia, szczęścia, pomyślności dla wszystkich Polaków! Co? Przepraszam za drzenie.
To coś dajesz na, na live'a czy coś?
Nie, nagrywam, spokojnie. Muszę uważać, coś podobnego. Ale dlaczego takie fajerwerki? O, idzie! Karino, dalej! Lech Poznań był mistrzem Polski! Majster Lech! Szczęśliwy. No, już postrzelano. Gdzie? Mieć! Ale się postrzeliło. Może jeden zestaw ma być. Dobra. Mam nadzieję, że kadet będzie w tym roku. Z Olgą. Do siego roku! Tak dzisiaj cicho jest, bo coś tam bardzo szanuję, ale ludzie, no to, to, to są jakieś bardzo trudne czasy. No a okazało się, że... Och! Amunicję mają jeszcze! Biorę.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy i... Się zabiorę! Maszyna zero siedem, wszystkiego do, życzę wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym. Idzie jeszcze! <laughs> Jak w sobocie! Uwaga, tu lecą, uwaga, taty nie mogą wejść. <laughs> Oto.